Czy chciałbyś generować takie filmy za pomocą sztucznej inteligencji, jakie tutaj widzisz na ekranie, aby urozmaicić swój marketing, swój content, swoje filmy na mediach społecznościowych, na YouTubie, na TikToku, na Facebooku, LinkedInie czy Instagramie? Jeżeli tak, to w dzisiejszym odcinku przedstawię Ci kilka ciekawych aplikacji, dzięki którym stworzysz właśnie takie filmy. Pamiętaj, by oglądać do końca, gdyż na końcu filmu mam przygotowaną specjalnie dla Ciebie niespodziankę. Ta niespodzianka to będzie niezwykła aplikacja sztucznej inteligencji, ale więcej nie zdradzam. Pamiętaj, by zobaczyć film do końca i zasubskrybować mój kanał po więcej wartościowej wiedzy ze świata wideo marketingu, na YouTube, też w innych mediach społecznościowych i ze świata sztucznej inteligencji. No dobrze, no to nie przedłużając, lecimy do sedna. To pierwszą aplikacją, jaką Ci pokażę sztucznej inteligencji do generowania obrazów, jest aplikacja testowa. Otóż jest sobie taki projekt jak Magic Time. Magic Time Timelapse Video Generator Models of Metamorphosis Simulator, czyli on nam pokazuje metamorfozę przedmiotów, czyli na przykład jak widzieliście na początku filmu, to zaraz Wam pokażę. No i oczywiście jest to na razie testowa aplikacja, czyli Hugging Face. Jeżeli narzędzia sztucznej inteligencji znajdują się tutaj, to są to narzędzia testowe, ale no, możemy sobie przetestować to za pomocą Hugging Face'a. Zapewne Magic Time ma już oficjalną swoją wersję płatną. My możemy za darmo sobie tutaj przetestować, więc lecimy. Tutaj Wam się wyświetla ten adres. Ja tutaj Wam dam link do tego po prostu w opisie, sobie wejdziecie do opisu. No i teraz wchodzimy sobie coś takiego, klikamy w link i wyświetli Wam się coś takiego. No i co robimy? Wybieramy model, byle jaki. Znaczy możecie wybrać, jaki chcecie, realistyczny, mniej. Ja wybieram taki, jaki domyślny jest. No i wpisujemy prompt. Czyli po prostu to, co chcemy, by nam sztuczna inteligencja wygenerowała. Ja chcę, żeby nam wygenerowała produkcję samochodu osobowego. I tutaj wpisujemy neg- negative prompt. Tak to możemy wpisać, że ma być o wysokiej jakości. No i co? Dajemy generate. No i co? Sztuczna inteligencja wygenerowała nam coś takiego. Zobaczymy, jak to wygląda. Produkcję samochodu. Zobaczmy, co innego teraz sobie zrobimy, żeby nam pokazał proces rosnących kwiatków. Tak na, na polu, na polanie, na łące. No i wyszło nam coś takiego.
To, co widzieliście na początku, to jest po prostu super. Możecie to udostępnić dalej, klikając tu lub pobrać, klikając tutaj w download. I macie filmik gotowy za darmożkę. Widocznie na naturze sobie lepiej radzi. Chcecie zrobić, urozmaicić jakieś intro zrobić, no nie wiem, animację. Przecież to jest superanckie. Drugie narzędzie sztucznej inteligencji do generowania filmów jest bardziej zaawansowane. Nazywa się ono Kaiber kropka A I. Łatwo się tam zarejestrować, po prostu logujemy się przez, rejestrujemy przez Facebooka, czy przez Google'a. No i co? Kiedy się zarejestrujemy, no to w Kaiberze wychodzi nam coś takiego i klikamy Create Your First Video, po czym wyświetla nam się coś takiego. No i możemy na przykład zrobić tu różne rzeczy. Na przykład możemy animizować nasze zdjęcie i zrobić z niego wideo. Możemy flipbooka zrobić z wid-, za pomocą wideo, jakąś, wiesz, jakieś inne ciekawe wideo, czy jakiś transform. Możemy właśnie zmienić nasze wideo z normalnego na jakieś takie inne ciekawe. To zobaczymy. Zróbmy coś ciekawego. Ja tutaj sobie kliknę na razie we flipbooka i musimy po prostu dać image. Musimy wgrać zdjęcie. No to co? Wgrywamy. No i gdy wgramy nasze zdjęcie, u mnie to była gołębica, to, to możemy generalnie, wiesz, edytować nasz prompt, nasz styl. Możemy na przykład wybrać styl, ja sobie dam energetic. Niech to, wy-, tutaj możemy sobie wybierać style, tutaj możemy scenę. No, ja tu nic nie będę zmieniał. Możemy wybrać, jaki to ma być cinematic, tak, ja to trzy D rendering, co nie? Możemy wybrać ustawienia, ile ma trwać, niech będzie sześć sekund. No, no dużo, dużo po prostu można tutaj rzeczy dodawać. Ja, ja jakąś jakość, no możecie się tym bawić. Lecimy i dajemy tutaj Generate Previews. I oczywiście czekamy, aż nam wygeneruje naszego obrazu. To jest w ogóle super, co nie? No i zobaczymy. Scena druga. Zobaczymy, czy nam bardziej odpowiada.
No, z czegoś takiego może zróbmy. Wybieramy, bo musimy wybrać, jaki chcemy styl. No i czekamy, aż po prostu Kaiber nam wygeneruje. Ja w prompcie, w stylu nie wybierałem jakoś dokładnie. Wy możecie tutaj sobie prompt edytować, no bo po prostu to nie jest, jakby to powiedzieć, moim celem, tak? Moim celem jest tutaj tylko, żeby wam pokazać, że się da, że to narzędzie działa, że sztuczna inteligencja robi fajne rzeczy. No i to jest super generalnie narzędzie i teraz czekamy, aż nam wszystko wykreuje. Już siedemnaście procent, to nie? Czyli po prostu wgrywamy zdjęcie i z niego możemy zrobić film. Magię, co nie? No i sztuczna inteligencja wygenerowała nam właśnie taki obrazek, tak jak wcześniej mówiłem. I teraz wygenerujmy sobie nowe wideo. Na przykład mamy jakieś zwykłe wideo i chcemy je przetransformować w jakiś inny styl. To co robimy? Wchodzimy właśnie znów w Create Video w Kaiberze i klikamy Transform. Wybieramy wideo i klikamy następnie Edytuj mój prompt. Ja tu dam, żeby sztuczna inteligencja automatycznie wygenerowała prompt. Styl dajemy Nemora. Hmm. Niech będzie Cinematic. No i tutaj można fajnie robić automatyczne prompty, możecie zmieniać swój prompt, wpisywać co chcecie, ja nie chcę, ja nie mam czasu na to, ja chcę tylko wam pokazać. Po wybraniu tych opcji różnych, no dajemy video setting, długość, tak, model animating, no i gen- dajemy generate, generuj, tak. No i sztuczna inteligencja wygenerowała nam takie śmieszne wideo. No, nie poradziła sobie dobrze z moim <laughs> wideo tutaj, ale fajnie by można było to przerobić. Jak posiedzimy troszeczkę dłużej nad tymi promptami, to możemy naprawdę robić bardzo, bardzo fajne rzeczy za pomocą tych różnych narzędzi. Powiem tak, że próbne nagrania od Kaibera dupy nie urywają, ale też nie jest źle. Trzeba pamiętać, że to jest technologia, która się rozwija, poza tym mój prompt jest niedokładny. Jednak mimo tego omówimy sobie kolejną opcję od Kaibera pod tytułem Motion. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi na wersji bezpłatnej. Polega na tym, że wgrywamy zdjęcie, niech gołąbek nadal będzie, styl damy Energetic, prompt automatyczny, nie, illustration dajemy.
Czas, motion, no sześć. I generujemy, no, ja wybieram tego gołąbka i dajemy create video, mój drogi. Wykreuj nam tutaj. No i już nam kreuje. Zobaczymy, jak sobie poradzi. No i już to robi robotę. Ładne, co nie? Mi się podoba akurat to. Nie jest taki szczyt marzeń, ale animacja naprawdę. Aplikacja Runway, którą poprzednio omawiałem, również ma taką opcję, że potrafi zrobić coś fajnego z danym zdjęciem, ożywić się wręcz, można powiedzieć. Czy to nie jest dokładne ożywienie, bo jest taka aplikacja do ożywienia zdjęć, że wydaje się, że jakby zdjęcie mówi, rusza ustami. To jest bardziej ożywienie, animizacja, co nie? I to jest super akurat, to mi się podoba akurat, to Kaiberowi się udało. Teraz pokażę Ci bardzo dobrą aplikację do generowania film. Aplikacja nazywa się Genmo A I, Gmo. No i co? Poprosimy, żeby wygenerowała nam coś styl art. Ja poproszę, żeby wygenerowała tańczącego psa w lesie, styl digital art. Podobne możecie robić kamera motion, czyli zanimowo-, zanimizowane zdjęcie z jakimiś efektami. To dużo macie, możecie zauploadować zdjęcie, na podstawie zdjęcia stworzyć wideo, no dużo macie opcji. Macie podobne opcje, tak jak w tym Runwayu, który omawiałem w poprzednim filmie, znaczy dawno w poprzednim filmie i w właśnie w Kaiberze. Zobaczymy, jak sobie z tym tutaj nasz poradzi. Nawet macie tu generalnie fajne opcje są, czyli tutaj dodać, no kurczę, ta aplikacja jest, słuchajcie, w porównaniu do, do Kaibera jeszcze lepiej rozbudowana. I jak widzę, ona po prostu robi o wiele lepsze cuda od Kaibera, co nie? Mega to wygląda. Nie uważasz, co teraz się generuje? Bo moim zdaniem jest to mega, mega, mega opcja. To jest akurat naprawdę dobra. Jeszcze w bezpłatnej wersji. Great, Great Generator Gmo A I. Oczywiście Kaiber czy inne generatory też są dobre, tylko że jak w wersji darmowej, którą wam pokazuję, żeby nie było różnicy, że jak ja sobie skorzystam z płatnej, to będziecie mieli nagle inny efekt, no to jest gorzej, <laughs> tak? No ale co, pobierzemy sobie, to jest akurat super. Teraz skorzystamy sobie z opcji Upload Image. Zauploadowałem zdjęcie pobrane N F Z-u budynku. No, zastanówmy się, co możemy zrobić z tym Budynkiem. No, kurczę, może nic nie wpisujmy, zobaczymy, jak A I sobie poradzi. Powiem szczerze, że to dobre jest. Nam sztuczna inteligencja wygenerowała. Dałem jej losowość, żeby nam wygenerowała i ze zdjęcia N F Z-u zanimizowała pojazd, który sobie tam jechał. Sobie też tutaj go pobieramy. Teraz do wygenerowania wideo wykorzystamy sobie taką opcję jak F X i wybieramy sobie presety. Ja sobie wybieram Ninja, dajemy sto procent, znaczy tutaj do pełna. No i tam coś o płonącym budynku dajemy sami. Zobaczymy, co z tego ciekawego wyjdzie. Tutaj też, to, też coś tam szalonego wychodzi. Też nie jest jakoś super, ale szczerze podoba mi się to. Podoba mi się to. Uuu, to akurat fajne będzie. Kurczę, ta aplikacja jest super, słuchajcie, w porównaniu do Kaibera, darmowej wersji. Teraz prezent, bonus, aplikacja pika kropka art. Ja tą już aplikację omawiałem już jakiś czas temu w poprzednim filmie, ale według mnie jest to najlepsza aplikacja do generowania wideo za pomocą tekstu czy za pomocą właśnie obrazku. No i tu możemy robić naprawdę ciekawe rzeczy, nawet możemy, słuchaj, udźwiękowić nasze wideo, co nie? Więc jak z tego korzystać? No musimy się zarejestrować, to prosto przez Google'a, Facebooka i tutaj nam się coś takiego wyświetli. Tutaj możemy nasze wideo załadować, przepraszam, nasze zdjęcie lub wideo, lub możemy wpisać nasz prompt, który nam coś wygeneruje. No i co? Ten prompt, który w poprzedniej aplikacji dałem, to dajemy ten sam, tańczo-, tańczący pies. Jednak ta aplikacja ma taki plus, że oprócz wideo wygeneruje nam po prostu dźwięk do tego filmu. I jak to zrobić, żeby ona tak zrobiła? Dajemy po prostu sound effects. Oprócz promptu, czy załadowania obrazka, czy wideo, dajemy sound effects i dajemy generuj. No i czekamy właśnie. Możemy, oczywiście cztery sekundy nam generuje. Jak ja wam mogę pokazać, co nam poprzednio wygenerowała. Mi Batmana takiego wygenerowała. Pokazywałem w poprzednich filmach. Taką małpę tańczącą. Tygryska.
Nie wpisujcie promptów po polsku, bo tak mi po polsku źle przetłumaczyło. I coś takiego wygenerowało, więc nie wpisujcie promptów po polsku. Jest to najlepsza aplikacja do generowania typu tekst to wideo, czy generowania wideo za pomocą sztucznej inteligencji. No i zobaczmy efekty, co nam tutaj sztuczna inteligencja wygenerowała. Coś takiego. No wspaniałego psa po prostu nam wygenerowała. No to jest jedna, mówię, z lepszych aplikacji do generowania wideo za pomocą sztucznej inteligencji. Daję ją jako bonus prezent, bo bardzo często osób ją pomija, a to jest jedna z najlepszych aplikacji. Gemo sobie jeszcze radzi i to jest darmowa, co nie, bo jest wiele innych aplikacji, które omawiałem w tym przed chwilą, jakiś czas temu. Jedna z najgorszych się okazało, Kaiber, no to sobie tak, no niedobrze radzi, tak za bardzo. Choć, choć pewnie gdybym się postarał nad promptem i zakupił płatną wersję w Kaiberze, to by było wszystko tak dobrze jak pika art. Ale pika art bez fajnych, ładnych promptów, bez y, płatnej wersji, tak, mamy pewien ilość kredytów do zużycia darmowych, możemy mieć takie filmiki i generalnie to logo Piki nie jest jakoś ingerujące mocno w nasz film. I Pika nie obniża jakości, słuchaj, wideo, więc to jest super. Super po prostu potężne rozwiązanie. Oczywiście, no, możemy tutaj zauploadować nasze wideo, ja już nie będę tego robił. Pika sobie tutaj doskonale radzi, potrafi doskonale zmieniać jakby z obrazów na wideo, generalnie potrafi fajnie przemieniać wideo. To omawiałem w poprzednim filmie, więc kurczę, co jeszcze wam powiem? No powiem, żebym nie zapomniał, jak macie jakiś film, słuchaj, niemy, gdzie coś tam się dzieje, na przykład mucha lata, to możecie wrzucić do Piki, image tutaj zauploadować i dać sound effects, nie wpisując żadnego promptu, i ona doda wam dźwięk. Tutaj możecie parametry zmieniać, no jest to bardzo superancka aplikacja. To już wszystkie aplikacje, jednak jeżeli chorujesz na chroniczny brak pomysłów na treści, na twoje media społecznościowe, na filmy, posty, na YouTube'a, TikToka, Facebooka, Instagrama czy LinkedIna, to serdecznie zapraszam Cię do zobaczenia poprzedniego filmu, tutaj Ci się wyświetla, w którym wyjaśniłem, to znaczy w którym pokazałem aż dwadzieścia sposobów na treści, na filmy, na posty, na Twoje właśnie social media. Tam masz niezwykłe pomysły, więc zainspiruj się i zobacz ten poprzedni odcinek.